Ostatni materiał spodobał Wam się na tyle, że jedziemy z kolejnym. Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję animków, trochę filmówek oraz resztkę klasyki, która mi się ostała. Na początek moja duma animki. Myślę, że mam chyba największą kolekcję animków w Polsce, dlatego zdecydowanie będzie na co popatrzeć. I udało mi się też zebrać kilka takich rzadszych modeli, których nie znajdziecie chyba już nigdzie w Polsce. Na początek Decepticony. Mam dwie wersje Megatrona, jak widzicie. Shadow Strike bodajże się nazywa i tą podstawową, lidera. Tam w tle się chowa jeszcze Blitzwing. Wstawiłem Reed Starscreama, z którego pewnie kiedyś zrobię Cyclonusa, ale to pomysł już na jakiś dalszy custom. I kolejne dwie wersje Megatrona. Oprócz tego mamy Waspinatora, dosyć rzadka figura kolejna, ciężko ją zdobyć, ale cieszę się, że mi się udało. Headmastera, którego również można zamontować na liderach. Moją Black Arachnię. Jak oglądaliście poprzedni odcinek, to custom, który miałem, właśnie był wykonany na bazie tej figurki. Mam dwie sztuki Oil Slicka, więc możecie go zobaczyć i w trybie robota, i w trybie pojazdu. Tu jest Soundwave z Laserbeakiem. A jeżeli spojrzymy do tyłu, mamy całą gromadę Seekerów, dwa Starscreamy. Jeden z nich pójdzie też pod pomalowanie. Będę chciał przerobić sobie na pełen komplet Seekerów, ponieważ nie wszystkie wyszły oficjalnie. Dalej mamy Sandstorma, mamy Skywarpa, moją customową Slipstream. Jeżeli byliście na Pyrkonie, to mieliście okazję zobaczyć na własne oczy. Kolejny rodzynek, czyli Blackout, tu dla fanów filmówek. Dwie wersje Lockdowna, zwykła i Blazing, a z przodu Swindle, Soundblaster, czyli tak naprawdę czarna wersja Soundwave'a. Tutaj nie wygląda czarno, ale faktycznie taka jest, taka czarno-szarawa. I do niego wstawił jeszcze Ratbat, więc to jest coś, co wyróżnia tę wersję. Dalej Shockwave w fioletowej wersji, czyli również rzadszy egzemplarz. I przechodzimy już do Autobotów. Tu mamy z tyłu lider Bulkheada. W liderach z animków fajne jest to, że wszystkie mogą się połączyć z tym właśnie Headmasterem. I mają tutaj takie porty, jak widzicie przy głowach. Więc jeżeli go wepniemy, dostajemy nowe dźwięki. Ale oprócz tego jeszcze wszystkie lidery mają też swoje własne dźwięki. Na przykład że Bulkheada jeszcze porusza głową i się przesuwa. Więc bardzo fajny pomysł. Dobra, jedziemy dalej. Mamy Wreck-Gara, kolejna dosyć rzadka figurka. Bardzo fajna. W kreskówce podkładał jej głos Weird Al, co jest fajnym nawiązaniem do G1, gdzie śpiewał piosenkę, która właśnie była na planecie Junkionów. Mamy Blaira. Bardzo ładne wydanie, bardzo fajna figurka. Polecam, jeżeli byście mieli okazję. Jest tak czysta, a jednocześnie tak fajnie się wpisuje w stylistykę serialu, w wygląd postaci, w wygląd trybu pojazdu. Super. Jest mniejszy Bulkhead, to jest Voyager, no ale nie okłamujmy się, w skali jest zdecydowanie bardziej lider, natomiast jest to wciąż bardzo dobra figurka. Dalej w tle mamy Ultra Magnusa, to jest kolejny lider i on również ma dźwięki.
Tak więc też fajnie. Mamy również Optimusa, to jest wersja Battle Damage Deluxe. Z tyłu wersja cybertrońska, która jako jedyna z tych, które mam, ma twarz bez faceplate'u. Dalej mamy Prowla, to jest pierwsza wersja Prowla i on ma tutaj też customowy miecz, który w swoim czasie wykonał bodajże Boski, bo od niego odkupiłem ten egzemplarz. Mamy Optimusa Prime'a, kolejną wersję, tym razem jest to Voyager i ten z kolei ma opuszczaną maskę, co jest fajne, natomiast tylko jak widzicie trochę się opuszcza, ale nie wygląda to tak atrakcyjnie, jakby mogło. On też ma taką śmieszną pompkę na wodę, którą możemy wykorzystać. Jedną z większych ciekawostek mojej kolekcji jest chyba najmniej kolekcjonerski z animków, jakiego posiadam, czyli Rollout Command Optimus Prime. A najfajniejsze jest to, że jeżeli naciśnie mu się ten przycisk, nie ten przycisk,
My name is Optimus Prime. Bring it on! My name is Optimus Prime.
to poruszanie faceplate'em jest ekstra i nigdzie indziej tego nie widziałem, aż dziwię się, że nigdzie tego nie skopiowali w jakiejś bardziej high-endowej figurce. Pomysł super, mi się bardzo podoba. Dalej, Sentinel Prime, kolejny Deluxe. Nie jest to najlepsza figurka, no ale mimo wszystko fajnie, że też go mam w swojej kolekcji. Tu macie kolejny custom z mojej ręki. Animated Blur przemalowany właśnie na Batman Beyond. To taki Batmobil, to jest w ogóle lakier od BMW, co ciekawe, Cosmos Black, który wykorzystałem właśnie po to, żeby ten model pomalować. No i czerwone akcenty to już bardziej standardowe cytadelki. Mamy Roadbustera Ultra Magnusa, czyli tak naprawdę znowu Ultra Magnus, tylko w troszkę innym malowaniu. Natomiast sama figurka jest dokładnie taka sama. Dalej Jazz. Mam pierwszą wersję, brakuje mi Electrostatic, był repaint. Mam nadzieję, że kiedyś go dorwę. Kolejny mój custom w tle to jest Blaster. Jeżeli pamiętacie ten model z Transformers Polska, to mam w ogóle zamontowane fajne podświetlenie, tutaj za klatką jest pomalowany equalizer, więc też fajnie to wyszło. Dalej mamy drugą wersję Prowla, to jest Samurai Prowl. Tak naprawdę ta sama figurka, jednak ma dołożoną taki boczny fotel do motocykla, który zmienia się właśnie w pancerz na niego. Ale to ciekawe, on już nie ma gwiazdek, które były w oryginalnym Prowlu. Więc coś dali, coś zabrali. W tle za nim mój ekskluzyw z Transformers Collectors Clubu, to jest Transtech Cheetor, czyli kolejny mod Blura. Fajny, chociaż bardzo dziwną ma tą głowę, jakoś nie mogę się przekonać. Dalej, Bumblebee. Tutaj standard. Całkiem fajna figura, chociaż troszkę za duża w stosunku do innych, jednak powinna być mniejsza, żeby bardziej się wpisywać w skalę. Za nim jest Ratchet w wersji ziemskiej z kompletem narzędzi. Mamy też Dinoboty. Jest Snarl, to chyba po raz pierwszy nie był nazywany Slugiem. Jest Swoop i w tle Grimlock. Obok niego Longarm, czyli Shockwave w drugiej wersji. Postanowiłem, że kupię sobie dwa egzemplarze, żeby właśnie mieć szarego jako Longarma i fioletowego jako faktycznego Shockwave'a.
Dalej mamy Hot Roda. Są dwie sztuki, ale oprócz tego mam jeszcze wersję Takary, która z kolei jest lakierowana, natomiast ją mam w pudełku, więc jej tutaj nie wystawiam. Mamy Arcee, to delikatny custom. Tu miała pomalowany kark, miała pomalowane palce, troszkę jej podmalowałem z tego co pamiętam głowę, chyba oczy, więc kilka takich drobnych akcentów, też stopy. Myślę, że wygląda znacznie lepiej. Z tyłu Jetfire i Jetstorm połączeni w Safeguarda i Cybertroński Ironhide oraz Cybertroński Ratchet. Oba na tym samym modzie. Przechodzimy do filmówek. I tam mój nowy nabytek, lider Starscreama. Polowałem na niego przez lata, więc cieszę się, że w końcu mi się go udało dorwać. Obok niego lider Megatron z drugiego filmu. No i Laserbeak, też delikatny custom, lekko był przemalowany. Nic szczególnego, ale myślę, że znacznie lepiej wygląda niż ten szary plastik. Jest lekko zmodyfikowany Brawl, również lider. I teraz wracamy do pierwszego rzędu. Nitro Zeus. Tu mamy Ramjeta, to jeszcze z pierwszego filmu, więc trochę pokraczny. Barricade i Frenzy. Frenzy jest przemalowany, taki mocno podrejbraszowany, żeby trochę mniej wyglądał jak taki szary plastik, który był fabrycznie. I druga wersja Barricade'a, tym razem z Last Knighta. Ta mi się jednak podoba bardziej, zdecydowanie bardziej przemawia do mnie ten design niż ten. Tu jest jeszcze ukryty Ravage. Za nim się chowa Sentinel Prime. Również w tych czasach fajne było to, że właściwie wszystkie lidery miały jakieś dźwięki, więc nawet widzicie, też rusza uszami. Bardzo fajnie. Optimus, mój customowy Nemesis Prime, Sky Leader. Więc też sporo roboty mnie kosztowało, jestem z niego bardzo zadowolony. Myślę, że nieźle się zestarzał. Mój pierwszy transformerowy custom zagrzebany tutaj Swindle, również z pierwszego filmu. On się już trochę gorzej zestarzał, no ale wciąż jest to jednak jakiś tam dowód na to, jaką drogę zrobiłem w tej mojej customowej karierze. Mamy Wreckage'a bodajże, nigdy nie pamiętam nazwy tego moldu. Insecticona, troszkę wybrakowanego. I moje customowe dwa Dinoboty. Pierwsze z kilku, które zobaczycie rozsianych po całej kolekcji. Mam 4 gotowe, jeszcze jednego im brakuje. To, ponieważ to jest Abominus Transformers Prime, to można je wszystkie połączyć potem w Combinera. No jak skończę tego ostatniego, to przynajmniej będzie można to zrobić. Dalej mamy mojego Grimlocka malutkiego customowego, również z tego zestawu. Coś dla fanów third party, to jest DX9 La Hire, czyli Hot Rod. Bardzo fajna figurka, jeżeli chodzi o inżynierię, bardzo ładnie zaprojektowana, naprawdę ładne wydanie. I Masterpiece Bumblebee z filmu Bumblebee. Nie jest to najlepsza figurka, natomiast ma swój urok. Teraz ta wersja od Zety robi duże wrażenie. Myślę, że gdybym miał dzisiaj kupować, to by kupiłem Zetę. Natomiast nie żałuję, że posiadam go w swojej kolekcji.
Za nim znajduje się Jazz, Deluxe i Perukil, którego kiedyś pokazywałem Wam na recenzji w moim filmie. Bardzo dobra figurka. Myślę, że jeden z najlepszych filmowych modeli, jakie posiadam. Inżynieryjnie po prostu majstersztyki, czarna magia, rewelacja. Dalej jest Ironhide, również customowy i również lider. Ten doczekał się masy przeróbek. I przed nim Optimus Prime, ostatniego rycerza, z całym customowym malowaniem, z LEDami, z nowym mieczem, miecz jest metalowy w ogóle, więc też fajnie. I na podstawce, żeby wyglądał troszkę bardziej poważnie. Obok niego mamy jednego z piesków Perukila, Steel Joe'a, ostatniego z moich customowych Dinobotów. Zanim mojego customowego Hot Roda, to jeszcze zanim pojawił się Hot Rod oficjalnie w filmach, przerobiłem Sideswipe'a i też jestem z niego zadowolony do dzisiaj. Postanowiłem, że to nie będzie płomieni, tylko miał żółte pasy i myślę, że całkiem fajnie się sprawdzał w ten sposób. Jest Grimlock z Wieku Zagłady. Jest mój Autobot Stig, kolejny custom. Coś dla fanów Top Gear, czyli szeroko pojętej motoryzacji. Mamy kolejne Autoboty, w tym resztki Real Gear serii w postaci aparatu i tam w tle zegarka. Jest również Leader Bumblebee oryginalny, więc możecie sobie porównać Stiga z Bumblebee, bo to jest ten sam mold. Mam Optimusa z pierwszego filmu, również lidera. I tutaj Optimusa wraz z Jetfire'em połączonych w Jet Optimusa, czyli dwa lidery, które można sobą spiąć. Poniżej Ratchet z pierwszego filmu, to jest Voyager swoją drogą, więc zobaczcie, jakie wielkie kiedyś były Voyagery. I Bumblebee z Ostatniego Rycerza, również całkiem fajna figurka, chociaż no, miały jednak lepsze. Bardzo dużo było tych filmów Bumblebee, więc jest z czego wybierać. No i przechodzimy teraz do resztki mojej klasyki. Resztki, ponieważ postanowiłem, że kiedy przesiądę się na masterpiece'y, no to nie bardzo mi się będzie opłacało już trzymać tak naprawdę dubli tych samych postaci w tej samej stylistyce. Stąd te pojedyncze egzemplarze, które mi się ostały. Mam jeszcze kilka sztuk Siege, ale już pokażę Wam przy kolejnej okazji. Na razie klasyka i powiedzmy jej odpowiedniki dalsze. Więc jeden z najlepszych deluxów w historii, w swoim czasie wygrał konkurs na forum, Reveal the Shield Jazz. Bardzo fajna figurka. Myślę, że chyba do dzisiaj jest najlepszym jazzem, więc jeżeli byście mieli okazję szukać czegoś do klasyki, polecam tego. Mamy z trylogii Prime'ów Frenziego. Nie pozwólcie sobie mówić, że jest inaczej. Tam w tle jest jeszcze jeden Jazz, też z trylogii Prime Wars. Jednak myślę, że ten jest ciekawszy. Mój customowy Grimlock w tle jeden z War Within i drugi z Fall of Cybertron. Ten z Fall of Cybertron ma dosyć dużo pochowanych LEDów. W ramionach, w nogach, tak naprawdę w klacie, w głowie, więc chyba najbardziej nadźgany LEDami z moich customów. Mamy Dinoboty, Swoop, Slug i Grimlock. Grimlocka nawet Wam pokazywałem w swoim czasie przy okazji recenzji na moim kanale. Mam z tyłu Alternator Windcharger, natomiast z przodu High Score 3000 bodajże. Kupiłem go głównie dlatego, że zmienia się wpada, jako gracz nie mogłem sobie dopuścić. Kasetki do Soundwave'a i do Blastera. Tutaj Pendrive Ravage, jeden z popularniejszych zestawów, który trafia się w większości kolekcjonerów prędzej czy później. Titan Return Optimus Prime. I z tyłu ciekawostka Jupiter, więc również dosyć rzadka figurka. Fajna, dosyć skomplikowana, natomiast bardzo ciekawa. Z przodu mamy mojego jedynego Ariona Paxa i Bumblebee z gry War for Cybertron, Nightstick od Cyclonusa. To kolejne pozostałości z trylogii Prime'ów, tam Cutthroat między innymi. Mamy jeszcze Starscreama, Combinera. Tu jest Drift z klasyki, bardzo go lubię, jedna z też fajnych figurek, myślę, że trochę niedocenionych. Cyclonus z klasyki, wciąż jedna z ciekawszych opcji, które możecie wybrać na tę chwilę. Mój maluteńki Hot Rod, lekko zmodyfikowany, natomiast nie jakoś poważnie. Mamy Blota, tam z tyłu widzicie jest jeszcze Blaster. Mamy Tailgate'a i trzy Hot Rody, które posiadam. W tym Rodimusa z Power of the Primes, który transformuje się w obie wersje. Tak więc jak widzicie, trochę tych figurek mam z klasyki, chociaż bardziej tak naprawdę z animków, z filmówek. Więc myślę, że to jest też taki kolejny kawałek mojej kolekcji, który jest dosyć nietypowy. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejne takie krótkie wpisy, dajcie mi znać, a będziemy je dalej publikować. Dziękuję bardzo za oglądanie i jak zawsze do zobaczenia.
My name is Optimus Prime, and I am sending this message to all sentient beings. Subscribe to Gladky's YouTube channel and visit maniacifigurek.pl. Till all are one. Autobots transform and roll out!